Jeszcze kilka miesięcy temu większość z nas nie wiedziała o Karolu Nawrockim zupełnie nic. Dziś, po kilku miesiącach kampanii prezydenckiej, wyszło na jaw kilka afer z jego udziałem. W tym filmie przypomnimy je wszystkie w kolejności od najmniej do najbardziej poważnych. Pierwsza w kolejności afera brzmi co prawda na jedną z poważniejszych, natomiast jest jedyną w tym zestawieniu, co do której nie mamy twardych dowodów. Uznaję ją więc za najmniejszą i to od niej zaczniemy. Karol Nawrocki w młodości pracował jako ochroniarz w sopockim Grand Hotelu. W ostatnim tygodniu kampanii wyborczej dziennikarze dotarli do informacji pochodzących od anonimowych świadków, rzekomo znajomych Nawrockiego z młodości. Z tych informacji wynika, że Nawrocki podczas pracy jako ochroniarz uczestniczył w procederze sprowadzania prostytutek dla hotelowych gości. Miał działać jako pośrednik. Na prośbę gości kontaktował się z człowiekiem, który przywoził kobiety do hotelu. Sam Nawrocki naturalnie zaprzecza tym doniesieniom. Złożył pozew w trybie cywilnym o ochronę dóbr osobistych. Przeciwnicy zarzucają mu, że celowo złożył pozew w trybie cywilnym, a nie w trybie wyborczym. Pozew cywilny znacznie spowalnia proces, więc nie dowiemy się przed wyborami, czy oskarżenia mają pokrycie w rzeczywistości. Gdyby Nawrocki użył narzędzia pozwu w trybie wyborczym, sprawa musiałaby zostać wyjaśniona w ciągu dwudziestu czterech godzin i jeszcze przed wyborami mielibyśmy odpowiedź na pytanie o prawdziwość tych zarzutów. Podczas debaty w T V P po pierwszej turze Karol Nawrocki wykonał dziwny gest rękoma w okolicy nosa i włożył coś do ust. To wydarzenie błyskawicznie nabrało rozgłosu. Debata oglądała była przez wielomilionową publiczność, a w internecie szybko pojawiły się pierwsze spekulacje.
Centra opiekuńczo-lecznicze dla tych seniorów, którzy mają trudniej w życiu i którzy nie mają już takiej
A nie w to iść. Co on przyćpał? Co to było?
Od razu po zakończeniu debaty Nawrocki, spytany o tę sytuację, tłumaczył reporterowi, że to była guma.
Panie prezesie, co, co to był za gest?
Tędy, tędy. O co chodzi z tym gestem, panie?
O co chodziło z, z gumę jaką?
Gumę brałem, gumę.
Bo internet huczy, gdyby mógł pan
Tchibo.
Chiba?
wyjaśnić.
Jeszcze raz, Tchibo?
Tak.
Niewiele później szef sztabu Karola Nawrockiego przyznał na Twitterze, że nie była to guma, a tak zwany snus, czyli woreczek ze zmielonym tytoniem, których, jak warto dodać, produkcja i sprzedaż są w Polsce nielegalne. Samo zażywanie snusów nie jest zakazane, natomiast publiczne użycie podczas debaty wzbudziło duże wątpliwości co do prezydenckości Nawrockiego. Internet szybko obiegły nagrania innych sytuacji, w których Nawrocki zażywa snusy, w tym ten podczas debaty przed pierwszą turą w T V Republika, ten podczas wywiadu u Bogdana Rymanowskiego, czy ten podczas spotkania z redaktorem T V Republiki Tomaszem Sakiewiczem. W związku z tym pojawiły się spekulacje dotyczące uzależnienia Nawrockiego od tej używki.
W trakcie rozmowy Karola Nawrockiego ze Sławomirem Mentzenem na YouTubie, Mentzen wyraził zainteresowanie rzekomym udziałem Nawrockiego w kibicowskich bójkach, zwanych ustawkami.
Ja bym chciał pana poznać właśnie takiego człowieka z krwi i kości i tam tego nie zobaczyłem.
Okej. Z krwi i kości.
Jakby pan opowiedział, jak pan na ustawki jeździł, przecież to jest niesamowicie ciekawe.
Następnie Mentzen przyznał, że mają paru wspólnych znajomych i dzięki nim dowiedział się, że Nawrocki walczył w bójce siedemdziesiąt na siedemdziesiąt osób w dwa tysiące dziewiątym roku pomiędzy fanatykami Lechii Gdańsk i Lecha Poznań.
Dla siebie.
Bo pan walczył w takiej siedemdziesięciu na siedemdziesięciu, pamiętam, z tego co mi ludzie mówili, mamy trochę wspólnych znajomych. Jednak i przyznaję, że mi to imponuje, w sensie uważam, że to jest coś, czym się pan powinien pochwalić, bo mało który prezydent tam w grupie kilkudziesięciu na kilkudziesięciu kibiców się bije. Dla
Nawrocki nie zaprzeczył, a nawet przyznał, że brał udział w takich walkach, które nazwał szlachetnymi.
W, róż, w różnych modułach zawsze sportowych, szlachetnych walk występowałem.
mnie to jest naprawdę ciekawe.
Nie zawsze wychodziłem z nich zwycięsko, bo ten sport, jak każdy sport, wymaga oczywiście i determinacji, i tego, żeby, żeby być do takiej, do takich walk przygotowany.
W dwa tysiące dziewiątym, gdy miała miejsce ta bójka, Karol Nawrocki pracował już w Instytucie Pamięci Narodowej. Ciekawym zdaniem wypowiedzianym w rozmowie z Mentzenem jest to, że nie zawsze wychodził z tych bójek zwycięsko, co sugeruje, że walka z dwa tysiące dziewiątego nie była jedynym jego doświadczeniem w tej formule. Najpoważniejszą i zdecydowanie najgłośniejszą aferą tej kampanii wyborczej jest afera mieszkaniowa. Nawrocki podczas jednej z debat powiedział, że będzie dbał o interesy tych, którzy, tak jak on, mają jedno mieszkanie. Zostało to sprawdzone i okazało się, że Nawrocki ma dwa mieszkania. Afera nie polega jednak na tym stosunkowo mało istotnym kłamstwie, a na fakcie, w jaki sposób Nawrocki dorobił się drugiego mieszkania. Blisko dziesięć lat temu Nawrocki podpisał umowę ze swoim sąsiadem, seniorem, panem Jerzym. W tej umowie zobowiązał się do dożywotniej opieki nad panem Jerzym, a w zamian miał otrzymać jego mieszkanie. Własność mieszkania została przekazana, ale jak się okazało, Nawrocki urwał kontakt z panem Jerzym, a ten trafił po jakimś czasie do Domu Pomocy Społecznej w Gdańsku. Sztab Nawrockiego próbował zaprzeczać tym doniesieniom. Pokazano umowę notarialną, według której Nawrocki zwyczajnie kupił to mieszkanie za sto dwadzieścia tysięcy złotych. Lecz jeszcze tego samego dnia sam Nawrocki w wywiadzie na żywo powiedział, że kwota stu dwudziestu tysięcy nie jest jednorazowym przelewem, za to prawdopodobnie suma opłat związanych z mieszkaniem przez lata dochodzi do stu dwudziestu tysięcy. Na co jednak też nie ma dowodów w postaci historii przelewów, ponieważ jak twierdzi, większość tej kwoty przekazał w gotówce. Żadna z tych afer nie wpłynęła znacząco na wyniki sondażowe Karola Nawrockiego i przed drugą turą wygląda na to, że pierwszego czerwca będzie niezwykle wyrównana walka. Jeżeli znasz kogoś, kto waha się, na kogo zagłosować albo czy w ogóle pójść na wybory, rozważ wysłanie tej osobie tego filmu. Zachęcam Cię też do obejrzenia filmu, który wyświetla Ci się teraz na ekranie, a który według algorytmu YouTube'a również Ci się spodoba.